Unboxing pizzy. Zobaczcie, jakie to wielkie. O, prawie na cały stół. No nie wiem, spróbujemy.
Jutro będzie przeleganie.
Autobusy zapłakane deszczem.
Dobra, a tu masz miejscówkę.
Dobra, się znajdę. O, tu ktoś siedzi. O, czyja to łapa? Łapo się trzymają. Mamy Radom. Za autobusa. Powiedzcie, czy widać drganie obrazu, jak jest włączona stabilizacja.
Pojechał. Ty czekaj, stój, spokojnie.
Biegniemy do autobusa! Autobusa! Tu gdzieś mamy pomnik lotników dywizjonu 303 w Radomiu. To jest przy dworcu. Czekaj. Chodzimy po schodkach.
To jest taki orzeł.
Łoreł.
Jak tam sięgniesz wyżej, to jest skrzydło.
A, nie sięgnę. Może nie sięgnę chyba.
O, tu.
O, tam. Czekaj, zejdziemy, go nagramy jeszcze.
Niżej. O.
O, w ten sposób. Czekaj, cofnij się. Tu mamy pomnik dywizjonu 303.
Tu wisi polska flaga.
Gdzieś tam flaga polska wisi. To jest przy dworcu w Radomiu. A tutaj mamy w Radomiu podobno sprzedany dworzec. Budynek dworca PKS-u. Gdzieś tam jest, ta? Tam jest?
Tam po lewo jest dworzec wiaty.
O. To tam nagram i tu otoczenie.
I co, nie ma wstępu na ten dworzec do tego budynku?
Nie.
Tam mamy dworzec. A za dworcem jest PKP. No, z petard strzelają.
Dworzec został wybudowany w 97 roku
No. 97 rok podobno został wybudowany.
i już podupada.
Już podupada, no jak każdy dworzec. Co kolega kupił na Sylwestra. <laughs> Tak. O. Nie wiem, co to jest, ale już się tego boję. Tutaj gdzieś mamy pomnik Jana Pawła II. JP2 normalnie. Zaraz gdzieś niego namierzymy. Pewnie szarówka jest, miejmy nadzieję, że będzie widać. Znaczy nie wiem, czy jest szarówka, ale tak się domyślam. Bo to już taka pora. Jeszcze pochmurno jest, bo wcześniej coś tam padało. Mokro, pod spodem lód i jest ślisko. I troszkę idę jak kaczka. Gdzie masz ten pomnik?
Tu zaraz niedaleko jest.
No daleko. Mogłem później kamerę włączyć, ale dobra. No nie mów, że nie znajdziesz. Tu jednak jest. Dobrze nagrywam? Tam jest?
Tak.
Aha. No kolega twierdzi, że go trochę przenieść. Nie wiem, czy on oświetlony jest, czy nie jest oświetlony.
Nie jest oświetlony.
Nie jest oświetlony, ale może coś tam będzie widać. O. Także chodziliśmy tu w kółko, on tutaj stał. A tu jakiś drugi pamiętnik. Pomnik. Nie wiem czego. O, ptaki jakieś.
Powiedzcie, co to za pomnik.
No właśnie, ciekawe, czy będzie dowiedzieli, czy będzie widać. Gdzie my, w jakiej okolicy jesteśmy?
Z drugiej strony parku.
Z drugiej strony parku. Jakiego parku?
Jana Kochanowskiego, w którym jest pomnik Chopina.
Kochanowskiego. No, to właśnie tutaj jakiś pomnik stoi też. Jak będziecie wiedzieli, co to jest, to dajcie znać w komentarzach.
Kolega coś tu mówi, że park jest oświetlony, aleja główna. No ja nie widzę tego. Zresztą ja i spawarki, ani słońca nie widzę. To co to za lampki jakieś choinkowe? Czy co to jest?
Nie, to są boczne takie.
A,
Mają ciekawy klimat.
reflektory jakieś, ta?
Są robione na stary styl.
A, czyli takie latarnie.
Tak.
A, to tak coś jak takiego jak u nas w Rynie pewnie. Jak te latarnie gazowe. Latarenki.
Nie, one są takie niby nowoczesne, niby w takim ciekawym stylu są. Ale na Żeromskiego są właśnie w tym starym stylu.
No właśnie, taka może ciekawostka, może nie ciekawostka, nie wiem, tego nie widzę. Mamy podobno ten tunel, co wczoraj nim szliśmy, tylko że nie był oświetlony. Chcieliście mieć oświetlony, zobaczcie. Podobno się świeci. Możemy przejść. Nie widzę żadnej różnicy między dniem wczorajszym a dzisiejszym.
No nie, ślisko.
A to to fakt. Mniej ślisko. Nie wiem, co wy tam zobaczycie. Piszcie w komentarzach, co jest widać, czego nie widać. Jak się skończy, to powiedz.
Okej. To co, jeszcze z powrotem?
Nie, no z powrotem nie będziemy przez niego szli już. Kubara cygańskie. Zobaczcie. Przyszła zima, czas się zmienia, coraz trudniej o jelenia. Mięso z jelenia. Ryby się rozmarzywują. Chodź do ryby. Kici, kici, chodź, chodź. Chodź no do mnie. Nie ma jeszcze. Taś, taś, taś.
Stadion Radomiaka. Może spróbujemy tam podejść i obejrzymy. Tu jakieś wojny były o ten stadion. Niedawno była bitwa kiboli z ochroniarzami. Podobno jest tak, że kibice walczą o stadion. Nie wiem z kim tam, z burmistrzem miasta, ta?
Z prezydentem miasta.
Z prezydentem, bo tu prezydent jest.
Chodzi o to, że są inwestycje blokowane.
Inwestycje blokują. Prezydent to peowiec, a reszta to pisiory. Ale pogoda. Kurna, deszcz padał. Słuchajcie, na przystanku się przyczepił do mnie jakiś menel. Ubolewał, że ja nie widzę. I tak dalej, a później 2 złote chciał. Na piwo.
Niby to otwarte. Teren. Można się przejść.
No przejdziemy się, pokażemy stadion, jak wygląda. Pochmurno, kurna, co za pogoda.
O, tutaj coś jest w budowie.
Co tam budują?
No, dalszy ciąg, tylko trzeba wejść tutaj na ten.
Nie wiem, nie będzie tam wchodzić.
Ale nie, kamerą, żeby złapać, że tu jest budowa.
No to ja podniosę.
Tylko, wiesz co, tutaj wejść na takie coś.
Aha, bo tam jakiś płot jest, tak?
No i wyżej kamerę. O.
Nie wiem.
Tyle widać.
Coś tam jest. Zobaczcie, stoimy na jakimś podniesieniu, nie wiem, to...
Są jakieś komponenty.
Na pudle stoimy.
Tyle jest zrobione na razie.
Tyle jest zrobione. No nie wiem, może ktoś tam gdzieś w komentarzach opowie historię tego stadionu, komentarza. Jak ktoś tam opowie, coś fajnego napisze, to będzie miło. Także zachęcam jeszcze raz do subskrybowania mojego kanału, dawania łapek w górę. Jak ktoś da w dół, to mu uschnie. Albo łapa, albo co innego. I zostawcie dzwoneczek, subskrypcję. Cześć, trzymajcie się.